Denis miał konfrontację z osobą przeprowadzającą wywiady, postanowił zareagować i w ruch poszły ręce. Sylwester Wardęga opowiedział o kolejnych problemach GOATS, kilkadziesiąt tysięcy straty. Mokry Suchar odpowiedział Wojtkowi Goli i podejrzewa, jaka jest przyczyna takiej wypowiedzi włodarza Fame. Kanał Chaosi jest kontynuowany, zainteresowanie jednak zdecydowanie zanikło. Wczoraj Sylwester Wardęga opowiedział o problemie związanym z końcem wynajmu ambasady GOATS. Perypetie związane ze spółką GOATS i zakończeniem projektu rozgrywają się pomiędzy Wojtkiem Golą i Sylwestrem Wardęgą, którzy jako jedyni ze składu założycieli znajdują się obecnie w spółce. Mieliśmy małą aferę z przelewem, która została finalnie wyjaśniona, czy też umorzoną fakturę dla Boxdela, co też zostało ostatecznie odkręcone. Teraz natomiast przyszedł moment na problemy z oddaniem wynajmowanej nieruchomości.
No to jakieś kilka tygodni temu Wojtek mi powiedział tak: no Sylwek, w związku, że wiesz, tutaj ta federacja nie zapłaciła i tak dalej, to całość kaucji będziesz mógł sobie wziąć z tego, za dom, nie, ten ambasadę, że niech to będzie jakaś trochę taka rekompensata. <laughs> Dzisiaj mi pisze: Sylwek, nie oddali kaucji.
No i w tym przypadku nie wiadomo, po kogo stronie, o ile jest to do ustalenia, leży wina, natomiast zatrzymanie kaucji prawdopodobnie wynika ze zmiany stanu nieruchomości, na co mógł mieć wpływ każdy z niej korzystających. Nie wiemy też, jak wysoka była kaucja, natomiast okazuje się, że to nie koniec wydatków.
<laughs> Jeszcze trzeba dopłacić, bo zniszczenia. O Jezu. <laughs> Ale znowu będzie mógł powiedzieć, no chciałem pomóc, <laughs> chciałem pomóc. Ja też jestem w takim stanie, że mówię, luzik, Wojtek i tak jest git. Trzeba dopłacić tylko kilkadziesiąt tysięcy, a można, mogło być więcej.
No i dokładna kwota nie została obecnie podana, natomiast kilkadziesiąt tysięcy brzmi dość poważnie jak na dodatkowy wydatek związany z opuszczeniem nieruchomości. Mokry Suchar odniósł się do słów Wojtka Goli, informując, że Fame chciało ich zestawić. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli stawcie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększcie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Przedwczoraj na kanale Fame pojawił się podcast z włodarzem Federacji, w którym skomentował on ostatnie wyróżnienie jego osoby w postaci wygranej kategorii Słowo Roku na gali Złotych Antosi. Wojtek zaznaczył, że spodziewał się potencjalnej wygranej, natomiast nie wiedział wcześniej, że otrzyma statuetkę, nie podobał mu się jednak dodatkowo nieprofesjonalny w jego opinii sposób zaproszenia go na scenę przez Mokrego Suchara.
Też słuchaj, widzisz, on taki chujek trochę. Mówi, zapraszamy Bisa na... Nie zapraszamy Wojtka Golę słowo bis, tylko zapraszamy Bisa, chodź bis, wiesz o co chodzi? Taki k***wa skurwiel, nie?
A.
Takie nieładne to było.
No to może następna walka z sucharem mokrym.
Znaczy wiadomo, że luz, że sobie można tak mówić, ale takie to było, widziałem odczucie takie nieładne, nie?
Dodatkowo Wojtek skomentował również zachowanie niektórych osób na gali rozdania w postaci krzyków, skandowanych haseł, które nie były do końca typowe dla takich wydarzeń, a na to wszystko postanowił odpowiedzieć wywołany do tablicy organizator, czyli Mokry Suchar.
Mało jest ludzi dobrych i fajnych w środowisku, tak? I zachowujemy się profesjonalnie, Wojtek Gola, tak? Dobrze.
Ja na streamach, Wojtuś, bardzo często mówiłem, że szanuję twoją pracę i pracowitość i że nawet mi cię żal nieraz, jak cię wyzywają. I naprawdę, naprawdę tak było i naprawdę tak było i dalej tak jest. Ale skoro, Wojtuś, przez trzy osoby na Antosiach już zaczynasz wyzywać Antosie i jeszcze nazywasz mnie chujem nieprofesjonalnym, no to dobrze, to zachowujmy się nieprofesjonalnie.
Mokry Suchar postanowił dodatkowo podzielić się swoimi przemyśleniami, z czego może wynikać taka wypowiedź Wojtka na jego temat.
Bardzo dziwne jest to, że zaczynasz nazywać mnie chujem, kiedy cię naprawdę szanuję jako człowieka i mówisz mi, że jestem nieprofesjonalny. Dosłownie 2 tygodnie po tym, jak odmówiłem walki na Fame MMA właśnie z tobą. Bo uwaga, uwaga, na Fame MMA teraz, które będzie 5 kwietnia, miałem oferowaną walkę z Wojtkiem Golą.
O samej odrzuconej propozycji występu Fame słyszeliśmy już ponad 2 tygodnie temu, a federacja miała mu oferować 250 tysięcy złotych wynagrodzenia. Do wczoraj tajemnicą był jednak fakt, kto miałby wyjść do oktagonu z Mokrym Sucharem. Takie zestawienie zostało jednak zaakceptowane z uwagi na brak chęci ze strony Suchara do stoczenia pojedynku z Wojtkiem Golą i robienia sztucznych dymów.
Bo byłoby to sztuczne, a on jeszcze by się nie mógł wybronić. Więc, panie Wojtku Gola, ja rozumiem, że może kogoś boleć, że odmówiłem walki z tobą i że odmówiłem pieniędzy i tak dalej, ale naprawdę, proszę mnie nie wyzywać, bo ja cię dalej szanuję jako człowieka, jest mi cię bardzo często żal.
Następnie Suchar podkreślił, że na samej gali Złotych Antosi tylko 3 osoby zachowywały się p***cznie, więc porównywanie tego wydarzenia do gali Fame jest słabe. Samo wywołanie jako bis było z uśmiechem i żartobliwie w ramach mema i twitchowego poczucia humoru. Koncepcję memów, a na pewno nie w takim wydaniu jak tutaj miało miejsce, nie akceptuje Denis, ponieważ miał konfrontację z osobą przeprowadzającą wywiady. Po wczorajszej konferencji pojawiło się kilka wywiadów informujących, że Denis wymierzył sprawiedliwość dziennikarzowi. Nie pojawiło się jednak na chwilę obecną nagranie samego momentu, potocznie mówiąc, wystosowania liścia, natomiast na kanale TV Reklama zobaczyliśmy lekko więcej szczegółów. Wyraźnie zdenerwowany całą sytuacją Denis wymienia nie do końca uprzejmości z niestety niewidoczną na tym nagraniu osobą. Bad Boy zaznacza swoje rozzłoszczenie sytuacją oraz ostrzega oponenta, że jeszcze raz zobaczy ubliżającą publikację na temat jego partnerki, to nie zostawi tak tego. W odpowiedzi pada stwierdzenie, że oponent Denisa nic nie robi, kopiuje tylko memy z internetu oraz potwierdza fakt, że Denis zdecydował się na rękoczyny w postaci liścia.
Ja sam myślisz, że ja je robię sobie z internetu, ale co? Ja ci do ciebie gadam normalnie. Pogadamy sobie po. A przyszedłeś mi liścia i co ty myślisz? Pogadamy sobie po, jak wyjdziesz.
Pojawia się więc pytanie, kim jest tajemniczy dziennikarz z tytułu, którego nie widać na samym nagraniu.
Sprzedałeś liścia dziennikarzowi, jak to? A Fast Info. Fast Info.
Tak.
Dlaczego tak naprawdę?
Tak, ubliża mojej kobiecie od dłuższego czasu, od kilku miesięcy.
No i tutaj sprawa jest wyjaśniona, a dodając do tego fragment z innego materiału możemy zobaczyć, że Denis miał pretensje do osoby przeprowadzającej wywiady na kanale Fast Info, czyli idąc dalej Wieszio, który również pojawiał się ostatnio na przykład na transmisjach Boxdela.
To się bardzo cieszę, wiesz ją i możesz sobie tutaj usiąść i będziesz też wybierał, dobra.
Dzięki wielkie.
Zobaczymy więc, jaki będzie dalszy rozwój tej sytuacji, natomiast Wieszio wielokrotnie przedstawiał swoją linię obrony, że to nie on tworzył te memy, a jedynie podawał dalej.
Denis nie zaakceptował jednak takiej narracji i poinformował, że właśnie w taki sposób zawsze załatwia sprawy z hejterami, a postów dotyczących Sandry miało pojawiać się nawet 8 dziennie. Federacja Fame zmienia jedno zestawienie na ostatniej prostej. Wczorajsza konferencja nie przyniosła zaskakujących sytuacji w porównaniu do poprzedniej, gdzie przez Denisa zapis został usunięty, a przez drugiego Denisa ostatni panel zakończył się bardzo szybko. Z ciekawych rzeczy to Magda Loskot i Sandra były na oddzielnym panelu niż Filip Bątkowski i Denis, więc deklaracja Magdy, że nie ma zamiaru przebywać na panelu z Denisem, po raz drugi miała zastosowanie. Dodatkowo Bartek Szachta ma nowego przeciwnika i niestety kontuzja spowodowała wycofanie się z pojedynku Piotra Halmana, a na jego miejsce wskoczył Alan Kwieciński. Przerzucanie się argumentami, jakieś mocniejsze wymiany zdań, czy jakiś tam liść, co też poleciał, to odpuścimy jak ostatnio zwykle przy takich programach. Natomiast pomysłowych i fajnych momentów trzeba docenić braci Nefati z Marcinem Najmanem, gdzie doszło do zaprezentowania przygotowanej fuzji.
Ta proporcje.
Co Marcinku? Co Marcinku? Byłeś taki cwany, co? Taki cwany byłeś. Taki cwany byłeś, nie? Chciałeś nas dwóch, nie? Masz nas jednego.
Chaosi powrócili wraz z nowym uczestnikiem projektu. Wczoraj na kanale założonym przez Wojtka Gole, Sofii Jelly Frucika po ponad miesięcznej przerwie pojawił się kolejny materiał. Pod względem wyświetleń sytuacja nie wygląda jednak dobrze, co zapewne da do myślenia autorom kanału, ponieważ 8 godzin mamy do czynienia z lekko ponad 2,5 tysiącami wyświetleń. Wczoraj natomiast ogłoszono kolejnego członka projektu, czyli Czuxa, a większość materiału polegała na uderzeniu Pinaty, a następnie mieliśmy do czynienia z Urbexem. Pomijając zainteresowania ludzi tym konkretnym materiałem, to prawdopodobnie duży problem może być jednak po stronie słynnego algorytmu, któremu spadające wyświetlenia i brak regularności z pewnością nie pomagają. Ciekawi więc, czy kanał będzie dłuższy czas kontynuowany lub czy zobaczymy zapowiadane zmiany i rebranding kanału. No i na dzisiaj to tyle, w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, widzicie podobną, doskonale wiecie co robić w kolejnych dniach. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.